Zapewnienie sobie spokoju i finansowego bezpieczeństwa. Czy to możliwe? Okazuje się, że to prostsze niż mogłoby się wydawać i w zasięgu każdego z nas. Co możemy zrobić, aby nasz majątek szybko znalazł się na optymalnym poziomie i wzrastał w zadowalającym tempie? Serdecznie zapraszam do dołączenia do programu edukacyjnego Jak zarządzać swoimi finansami i zacząć inwestować na Lazarski University of Technology. Program ma dwa elementy. Pierwszy pozwoli nam przyjrzeć się naszym finansom osobistym i poukładać je, wprowadzić optymalne techniki zarządzania, a drugi nauczy inwestowania i pomnażania majątku. Przede wszystkim zyskasz praktyczną, ale też prawną i psychologiczną wiedzę na temat swoich finansów, poukładasz swoje zasoby i zyskasz umiejętności świadomego pracowania ze swoimi finansami. Poznasz też różne instrumenty inwestycyjne, które pozwolą Ci samodzielnie i efektywnie pomnażać Twój majątek. Dzięki programowi możesz zyskać niezależność finansową i wolną od zmartwień przyszłość dla Ciebie i Twojej rodziny. Dołącz do Lazarski University of Technology i zbuduj swoją bezpieczną finansową przyszłość.